Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines dwa. W dzisiejszym odcinku zajmę się odblokowywaniem terenu, gdyż w tej części mapy, jak widzicie, mam żyzną glebę, mam tylko dwieście tysięcy, więc na razie mogę kupić tylko dwa kafelki terenu, więc je kupuję od razu. Niech pieniądze się nazbierają, to kupię kolejny, gdzie jest ta żyzna gleba. Odpalę czas, bo się zatrzymał. Zobaczymy, jak ta żyzna gleba tutaj przebiega. Więc tak, zacznijmy może najpierw od dróg. Mm. Niech to będą autostrady. Tutaj już tą drogę sobie ulepszę do węższej. Albo w sumie nie, niech z tej drogi ona wychodzi. Podciągnę prosty odcinek drogi. Mniej więcej do tego miejsca. Zobaczymy, jak to wyszło. Tak to wyszło. Mm, no to pociągnę ją sobie na wprost. Niech jest połączona tutaj z drogą, która biegnie do rozdzielni pociągów. I teraz zajmę się może innymi drogami, które będą z niej wychodzić, ale będą to drogi wiejskie. Więc tak, pierwsza droga będzie tutaj. Zobaczmy. Tutaj będzie kolejna. Tutaj będzie kolejna. O, tutaj może wybuduję jakieś domy jednorodzinne, jeżeli zwiększy mi się zapotrzebowanie. Więc tak, teraz przechodzę do przemysłu. Specjalistyczny przemysł. I tutaj co mam za farmę? Tutaj chyba było zboże. No to w takim razie zacznę budować od zwierząt. Mm, pociągnę sobie strefę wzdłuż tutaj, włączę przy okazji, jak ta strefa idzie. No tutaj widzę, że tak niezbyt wybudowałem ten budynek główny, więc myślę, że pociągnę to tak. Jakoś tutaj to będzie.
Więc teraz tak, tutaj mam kolejną strefę, ale tak, uwaga, mm, jakby to tutaj zrobić? Tu myślę, a niech ten budynek farmy będzie w sumie w tym miejscu. Tutaj będzie farma z owocami i warzywami. Niech idzie sobie tędy. Tu dotąd, do tego miejsca. Tu jeszcze będzie coś innego. Mm. Teraz tak, budynek z uprawą włókien tekstylnych. Niech będzie tu. Sobie będzie tu. Dotąd. Też do połowy. Tu będzie do maksymalnej części tej strefy. O, dobra. Tu damy jeszcze farmę pszenicy. Do tej drogi nie mogę podpiąć, więc podepnę do tej. Niech sobie idzie dotąd. O, teraz tą strefę tutaj sobie zaraz wyrównam. Zobaczmy, jak tutaj mogę to zrobić. Aha, to sobie wyrównamy inaczej. Będzie prostokątna. O. Tu mamy jedną farmę, tu mamy drugą. Tu jeszcze jakąś damy.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Na przykład też ze zwierzętami.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Zobaczmy.
This has been a local public service announcement.
Idzie sobie dotąd.
You're listening to Second Moon Radio with J.
Tu.
Thomas Hornbuckle, and we're pervading some of the finest classical music on the air.
I tu się kończy. No i zostało co?
Keep that dial right here.
Podłączyć rury, więc łączymy.
And on to our main feature story.
Dobra, mamy z tej strony rury podpięte.
The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Teraz do tej drogi. I teraz pod sieć, to przy okazji podłączymy to tutaj, co mamy, czyli dworzec i taksówki do sieci miejskiej.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate. Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Teraz kabel z prądem.
Thanks, Jay.
Zejdę na poziom minus.
We'll be back after this.
Podłączymy sobie.
We're, we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident, uh, somewhere, uh, in the city.
Podłączymy sobie teraz tu.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Podłączymy sobie teraz tu. Mamy wszystko prawie podpięte.
But if you're planning a quick trip Out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Podpięliśmy. Zobaczmy, jak wygląda tutaj teren.
If you're in it, you, uh, you already know about it. No use reminding you.
Jest w miarę płasko, więc nie będzie problemu z tymi budynkami.
Meanwhile, uh, respect delays and drive safe.
Ehm, to myślę, że tak w sumie może zostać. Tutaj już budynki się pojawiają i ja myślę, że mógłbym zrobić linię autobusową, która idzie do tej rozdzielni i do więzienia, gdyż, uwaga, chodzą tędy piesi. Nie wiedząc skąd, nie wiedząc jak, a tu widzę, że jakiś problem z prądem jest. Co tutaj się dzieje? To nie jest podpięte? Czyżby? Czy brak prądu? Gdzie tutaj jest problem? Hmm, to w takim razie jeszcze raz wybuduję to połączenie. Albo od tej strony. Zobaczymy, co będzie tutaj działać. Idzie. Czyli mieliśmy wyłączenie tutaj tego, tych kabli, które tutaj są. A dobra, zostawię je. Niech są. Teraz zajmę się autobusami. Na farmy chyba nic jeździć nie będzie. Tutaj damy, niech będzie w sumie droga dla autobusów. Gdzieś tutaj, o, z tej strony. Taka trochę za duża ta pętla wyszła. Więc wejdziemy teraz w autobusy. Jeszcze raz wybuduję. I teraz przystanki autobusowe. Pierwszy niech będzie tu. Albo nie, jeszcze zrobię tutaj drogę z chodnikami, żebym mógł wybudować. Zatrzymam czas, żebym mógł wybudować przystanki autobusowe. Ten fragment drogi sobie ulepszę, to usunę i stawiamy przystanki. Autobus w sumie mógłby jeździć z tego dworca, nie będę linii przedłużał aż do centrum. I mamy taką krótką linię autobusową. Pierwszy przystanek, drugi przystanek, przystanek teraz tu, w drogę powrotną. Mamy jedną linię. Kolejną linię mógłbym w sumie pociągnąć. Hmm. No na razie nie będę nic robił z tą linią. Odpalę czas. Niech się tutaj coś ruszy z tymi autobusami. Zobaczymy. Jest na maksa.
Czy tutaj ludzie czekają na tych przystankach? Czy to jest słup, czy żywy człowiek? Nie, to jest słup. Ale tutaj mam nadzieję, że jakoś ludzie będą jeździć tymi autobusami, a nie, że na darmo wybudowałem tą linię, chociaż mi się wydaje, że raczej tutaj będą nimi jeździć, jak to auta jeżdżą, to pewnie hmm, przestaną chodzić na pieszo, bo tutaj bardzo często zdarzało się tak, że tutaj przyjeżdża autobus albo przyjeżdżał pociąg i oni sobie tu szli. Czy tutaj jest właściwie linia pociągnięta? Jest właściwie, ale nikt tutaj na razie nie jeździ tymi autobusami. Tu jeszcze myślę, że mógłbym zrobić mm, zakręt, szybszy skręt, wchodząc w autostrady. O, dobra, mamy to zrobione. Tu jeszcze pasy nadmiar wyłączę. Mm. O, tak myślę, że może zostać. Niech sobie te autobusy i te farmy pracują. Ja myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku na ten moment. Trzymajcie się i cześć.